W Szwecji ze zrozumiałych powodów covidowych staraliśmy się unikać portów i zaglądać do miejsc raczej nieuczęszczanych przez innych żeglarzy. Udało nam się znaleźć przepiękną zatoczkę. Osłonięta ze wszystkich stron mogła dać schronienie dla wielu jachtów, a była pusta. W kontemplowaniu jej piękna nie przeszkodził nam nawet intensywny deszcz. Kiedy wypływaliśmy, chyba zaczęliśmy rozumieć niechęć Szwedów do tego zakątka. Kolor spalin z przezroczystych zrobił się biało-szary. Silnik stop, kotwica w dół i do roboty. Najpierw filtr wody chłodzącej. No tak, pewna znana holenderska firma oferuje nawet specjalny przyrząd do otwierania tych filtrów. W środku galareta z meduz. Tylko że po wyczyszczeniu filtru woda w dalszym ciągu nie za bardzo chciała płynąć. Nie pomogła stalówka, zbyt miękka, żeby przetkać, zbyt sztywna, żeby przejść przez wszystkie zakręty instalacji. Mozolne dłubanie wyciągnęło wielki czop z ramienic, rodzaju roślin wodnych, których pełno było w wodzie. A całkowite przetkanie osiągnęliśmy dzięki pompce do pontonu. Można już było spokojnie płynąć. Tylko w najbliższym porcie okazało się, że wokół śruby owinęła się gruba warstwa ramienic. Pomógł bosak, nóż i srebrna taśma.